Jest z nami Artur Szpilka. Gratulujemy przede wszystkim wygranej.
Dziękuję bardzo.
Jak się czujesz?
Zeszła ze mnie presja, zeszło ze mnie wszystko, także czuję się świetnie i się cieszę, że to tak wyszło, bo naprawdę dużo emocji było przed tą walką.
Artur, mówisz, że zeszła presja. Może powiesz nam, jak w takim razie, jak ta presja była duża?
Ona już 2 tygodnie nie było tej presji, ale pamiętam, jak wróciłem ze Szczecina, to była tragedia dla mnie. Tutaj psycholog zrobił robotę, no i co? No była ogromna, no wiesz, przegrywając kolejną walkę jeszcze po pierwszej takiej, a nie innej, no to ciężko byłoby o jakimkolwiek rewanżu z Arkiem. A dzisiaj no znowu wróciłem do gry, wiadomo, że też z niepokonanym zawodnikiem w MMA, bo i wygrał z Różalem i z Tomkiem Sararą, więc tym bardziej ta presja była, no nie oszukujmy się.
A dopytam o to, jak u ciebie, jako u boksera, smakuje pierwsze poddanie w karierze MMA?
Fajnie właśnie, fajnie, ale muszę to zobaczyć, bo powiem wam szczerze, że to były takie odruchy, ja nawet o tym nie myślałem, był przerzucenie, poddanie, także no fajnie, cieszę się.
Też przyjąłeś bardzo mocny cios. Jak go czułeś?
Nie, no gdzie bardzo mocno, bardzo mocno to leżysz i nie wstajesz. Tam od razu, wiesz, upadłem, ale od razu było, widziałem, co się dzieje na mnie, no i była walka w parterze, no. Zdarza się tak, bardziej szczerze chciałem uniknąć i unikałem kopnięć, bo tego się obawiałem, że gdzieś okopię mi łydkę, że gdzieś będzie jakieś mocne kopnięcie i tego się obawiałem, więc bardziej uważałem na to, a na ręce jego nie zwróciłem w ogóle uwagi.
Artura, spodziewałeś się, że tak bezradny będzie Errol w parterze?
Szczerze, w ogóle o tym nie myślałem. Wiedziałem, że jak taki mieliśmy plan, też dzisiaj rano ćwiczyliśmy dokładnie tą akcję, że albo jak będę z góry, biję łokcie z góry na dół na przeponę, albo właśnie wchodzę ręka, szyja i tak właśnie wszedłem od razu, więc to było takie instynktowne.
A jak w narożniku spisał się duet Chalidow-Materla?
Świetnie, ale nie zapominajmy, że to Agbi robił też całą robotę, a Michał i Mamed są dla mnie wspaniałymi przyjaciółmi, też dają mi mega radość. Ciężko to opisać, wiesz, ja nie potrafię wam tego opisać jednym słowem, bo to jest coś więcej, to jest w ogóle stary to, że jestem z nimi, że oni siedzieli ze mną w szatni, przyszli porozmawiać, to jest... Życzę każdemu czegoś takiego, bo to nie dość, że ja ich oglądałem, ja się wychowywałem na nich w ogóle jak powstawało MMA, było w Polsce, mówię KSW, to ja oglądałem Mameda i Michała właśnie przed telewizorem, nie znając ich, a teraz mam takie szczęście, że z jednym i z drugim mogę porozmawiać. Uważam ich za takich bardzo bliskimi osoby.
A jak to się w ogóle wydarzyło, że ci dwaj panowie stanęli u ciebie w narożniku?
Nie wiem.
Artur, po walce podszedłeś do Arka Wrzoska, co mu powiedziałeś?
Że trzymam za niego kciuki i czekam na rewanż. Po prostu, wiesz, ta presja moja była związana z tym, że ta walka wyglądała jak wyglądała i wiesz, nie daj Boże druga podobna, no i kurde, ciężko sobie coś wyobrazić innego, a tutaj Cieszę się, że to już zeszło ze mnie, no i co, czekam, ale trzymam za niego kciuki, wierzę, że jest w stanie pokonać De Friesa, naprawdę.
Co powiedział Errol Zimmerman zaraz po walce?
Nic, no wiesz, Errol to zawsze gada różne rzeczy, słuchaj, ogólnie powiedziałem mu, dobra, najpierw jest rewanż z Arkiem, chcesz to jak... Zresztą KSW nie będzie chciało tej drugiej walki, tak mi się wydaje, no to słuchaj, to nie jest tak, że ktoś chce, tylko musimy obydwoje przede wszystkim, KSW musi chcieć tej walki, nie?
Mam rozumieć, że nieważne, czy Arek wygra z Philem, czy nie, to i tak chcesz ten rewanż, tak?
Oczywiście, ale ja mu trzymam za niego kciuki, fajnie by było, jakby wygrał i kiedyś byśmy na przykład znowu zawalczyli. Na razie ja też idę pewnie inną drogą, on walczy w czerwcu, zobaczymy wszystko.
W takim razie...
Kątem oka zerkasz tutaj na walkę, jak ją ocenisz?
Tak, na walkę. Wiesz co, no właśnie nie widziałem całej, więc ciężko mi powiedzieć, ale słyszałem, że jest bardzo wyrównana, chłopaki mówią, więc tylko tyle wiem.
A walkę Mariusza Pudzianowskiego widział?
Oglądałem, bo byłem w szatni, więc nie widziałem, jak to wyglądało. To.
30 sekund został.
Mówię, cios, co?
Tak. Ciosem i Mariusz odklepał ciosy.
A. Kurde, Mariuszowi się też nie dziwcie, też przeżył w swoim życiu sportowych, ma 47 lat czy 8, więc 9, no to kurde, panowie.
Artur, w takim razie, skoro dzisiaj zwycięstwo, czy ktoś jest na twoim celowniku, z kim chciałbyś zawalczyć?
Nie, ja chcę wyjść do domu i muszę już, wiesz, nie mam na razie celownika, po prostu cieszę się, że zeszła ze mnie presja, dajcie mi chwilę złapać oddech i wrócić do roboty.
Ja tylko dopytam, czy uważasz, że to jest pora, żeby zdjąć może taki ten parasol ochronny, o którym mówiliśmy w przypadku Arka Wrzoska czy Krzyśka Głowackiego i faktycznie pora na jakiegoś zawodnika?
Z mistrzem KSW.
Właśnie o to chodzi, że teraz Arek z takich zawodników kickbokserskich czy generalnie stójkowiczów przechodzi do zawodników pełnoprawnego MMA.
Słuchajcie, to nie jest parasol, przecież ma cały czas stopniowo podnoszoną poprzeczkę, panowie. MMA jest takim nieprzewidywalnym sportem, że dzisiaj możesz przegrać walkę, a jutro wygrasz z dwoma kolejnymi i to nie ma znaczenia, więc to jest fajne. Trzymam za niego kciuki.
Ja tylko chciałem dopytać, czy teraz celujesz pełnoprawnego zawodnika MMA, czy dalej gdzieś celujesz tych stójkowiczów?
Proszę was, to ja na nic nie myślę dzisiaj o walce, po prostu czekam na to, co powie, co zrobi federacja, kogo mi Martin zaproponuje, Maciek i w woju.
Artur, w takim razie na koniec ode mnie. Ja bym tobie życzył, żeby tych kontuzji takich ciężkich, które by cię spowalniały gdzieś tam w rozwoju tym MMA nie było i obyśmy cię coraz częściej oglądali w klatce KSW.
Bardzo dziękuję i mogę tylko powiedzieć, że cieszę się, że ta presja zeszła. Dzisiaj mogę jechać do domu, do mojego cycusia, Pumbusia, do Misiunci. Bardzo, wiesz, cycuś jest chory, więc też przeżywaliśmy, bo Kamila wczoraj z nim o 3 w nocy wróciła ze szpitala, na kroplówkach był, ma trzecią stopień niewydolności nerek, więc 12 lat, to też tak mówię wam, to wszystko gdzieś tam w głowie siedziało, także się cieszę, jadę ich przytulić i rano do kościółka. W ogóle zapomniałem dziś różańca, też byłem, w sensie nie wziąłem, zawsze go mam ze sobą i taki byłem, trochę myślałem tak samo o tym, ale mówię, gdzieś został w pokoju, nie wiem dlaczego mi przeoczyłem to.
Ostatnie słowo do kibiców, do fanów na koniec tej gali.
I don't think so, Errol.
Ostatnie słowo, dziękuję wam za wsparcie. Wiecie, co jest najpiękniejsze, że pomimo tego, że ostatnio wyszło jak wyszło, widzieliście, ile było dzisiaj kibiców, jak mnie dopingowali. Dziękuję wam za to i moim przede wszystkim ludziom, którzy zawsze przyjeżdżają na walkę, na ważenie. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Jeszcze raz gratuluję.